Firma Tremco Illbruck to klejenie i uszczelnianie w budownictwie. Działamy w zakresie okien, fasad i prac wykończeniowych. Podczas dzisiejszego wydarzenia 10. Dni Oszczędzania Energii prezentujemy systemy do prawidłowego montażu i uszczelniania okien. Przede wszystkim skupiamy się na rozwiązaniach dla budownictwa energooszczędnego i pasywnego. Dlaczego mielibyśmy więcej płacić za tego typu rozwiązania? Dlaczego nie uszczelniać okien metodą tradycyjną na pianie poliuretanowej? Otóż dlatego, że piana poliuretanowa nie zapewni nam parametrów okna w całym czasie jego użytkowania. Pamiętajmy, że okna wstawiamy na 15 lat przynajmniej, nie na 2 lata. I musimy zadbać o jego odpowiednie osadzenie i uszczelnienie. Piana poliuretanowa jest materiałem porowatym, doskonale absorbuje wilgoć, nie jest materiałem odpornym na promieniowanie ultrafioletowe. Dlatego też, ponieważ jest ona niezwykle ważna, pełni rolę materiału izolacyjnego złącza, pełni rolę termoizolacji, izolacji akustycznej, izolacji termicznej, powinniśmy tą pianę chronić. Wielu naszych konkurentów oferuje rozwiązania na foliach, dlatego nie będziemy się dzisiaj na nich skupiali. Pokażemy rozwiązania innowacyjne, myślę, że ściśle związane z tematyką wydarzenia, na którym się znajdujemy. Optymalne rozwiązanie według dzisiejszego stanu wiedzy dla montażu okien w murze jest to rozwiązanie oparte o impregnowane taśmy rozprężne. Taśma rozprężna, z którą mamy do czynienia, TP650 Ilmot Trio, jest to taśma impregnowana dwuwarstwowo. Impregnacja objętościowa i impregnacja boczna. Co to nam w zasadzie daje? Jeden produkt w trzech warstwach ocieplenia. Przede wszystkim doskonała izolacja termiczna i akustyczna. Taśma umożliwia pewien stopień dyfuzji od strony zewnętrznej, zgodnie z zasadą ralowską szczelniej wewnątrz niż na zewnątrz, czyli pozwala na odparowanie wilgoci, jeżeli ona w złączu wystąpi. Mamy doskonałą ochronę przed warunkami atmosferycznymi, w tym odporność UV, odporność na ulewny deszcz. Ulewny deszcz to nic innego jak woda pod ciśnieniem. Uważa się, że standardowo systemy są badane na 600 paskali. Jest to mniej więcej taka sytuacja podczas opadu deszczu, silny wiatr wiejący z prędkością 112 km na godzinę. Dla przykładu, dla zestawienia, dla kontrastu, System illbruck Movo, o którym zaraz powiemy, jest przebadany na 1050 paskali, co odpowiada prędkości wiatru równej 160 km na godzinę. Czyli mamy odseparowanie złącza od strony zewnętrznej, od warunków atmosferycznych. Mamy warstwę izolacyjną złącza, którą utrzymujemy w stanie maksymalnie suchym. Jest to klucz i podstawowa zasada, także materiały, które muszą chronić warstwę izolacyjną. I mamy warstwę wewnętrzną. W przypadku taśmy impregnacja boczna, o której wspominałem, umożliwia odseparowanie warstwy wewnętrznej, czyli pomieszczenia od izolacji, bo pamiętajmy, że wilgoć zawsze migruje w kierunku od ciepłego do zimnego, tak zwane ciśnienie cząstkowe pary wodnej. I to jest pokrótce tyle, jeżeli chodzi o montaż w ścianie. Natomiast parę słów odnośnie montażu w warstwie ocieplenia. System illbruck Movo, montaż okna w ociepleniu. Stoję przy ekspozytorze, który prezentuje typ drugi tegoż systemu. Typ drugi to tak naprawdę typ podstawowy, bazujący na profilu instalacyjnym PR007, profilu purenitowym. Typ drugi zapewnia wysunięcie okna maksymalnie do 9 cm do krawędzi zewnętrznej profilu. Rama zbudowana z profili, rama systemu Movo jest niezwykle trwała, jest odporna jest bardzo stabilna wymiarowo, odporna na pleśnie, na czynniki atmosferyczne, co jest wielką zaletą, bo okno uszczelnione, osadzone i uszczelnione przy pomocy taśmy rozprężnej TP652 Ilmot Trio Plus, która jest w zestawie, umożliwia pełne zamknięcie otworu okiennego w czasie 24 godzin od instalacji okna, co oznacza, że inwestor po zamknięciu przegrody okiennej może przystąpić do prac wykończeniowych, nie musi czekać na firmy, które położą ocieplenie i zamkną w sposób nie do końca pewny takie złącze przy pomocy zwykle piany poliuretanowej i folii. System został stworzony Dlatego, że zachodziła potrzeba osadzania okna w warstwie ocieplenia, natomiast nie istniał jeden pewny, skuteczny i co najważniejsze przebadany sposób. To znaczy dywagacji na temat montażu w warstwie ocieplenia jest bardzo dużo, natomiast nie wszystkie z nich są w stanie utrzymać parametry. Profil, nazywamy go 35, jest to typ pierwszy systemu MOWO. Umożliwia częściowe wystawienie okna w warstwę ocieplenia. Jego największą zaletą wobec standardowych łączników stosowanych przy montażu ościeżnicy jest to, że łączniki mogą znajdować się 10 mm bądź mniej w warstwie muru. Natomiast zalecenia ralowskie mówią o 6 cm z prostej przyczyny. Materiały takie jak gazobetony czy poroterm, bardzo popularny, to są materiały bardzo kruche i RAL zaleca, aby łączenie mechaniczne było 6 cm od krawędzi. Natomiast tutaj mamy do 10 cm od krawędzi, co jest olbrzymim plusem. Zaletą wszystkich profili, także profilu typu pierwszego, jest to, że umożliwia łatwe połączenie go z warstwą izolacyjną, czyli z dociepleniem budynku. Typ trzeci systemu illbruck MOWO jest to nowość pokazywana po raz pierwszy na dzisiejszym evencie. Umożliwia montaż z największym wysunięciem warstwy ocieplenia, szczególnie polecany w przypadkach, kiedy stosowane jest bardzo grube ocieplenie, kiedy wyliczone mostki cieplne wskazują, że układ działa poprawnie. Przede wszystkim stosowany w ścianach trójwarstwowych. Taki przykład ściany pokazany tutaj, ściana z klinkierem. Na koniec jeszcze chciałem Państwu powiedzieć o bardzo ważnej zalecie systemu MOWO. Badania, które przeprowadziliśmy w Instytucie Okiennym IFT Rosenheim, wykazały, że system umożliwia utrzymanie parametrów izolacji akustycznej okna do 43 dB, czego nie osiąga żaden inny system dostępny na rynku. Dziękuję bardzo.